Bardzo dziękuję księżom biskupom. Wielkie brawa dla księży biskupów.
Aż do najgłębszego bólu, który szarpie trzewia. Jest silniejsza niż obawa śmierci.
Jednym z licznych miejsc, gdzie ta śmierć była wyjątkowo blisko, było więzienie na Zamku Lubelskim. To tu instalująca się w Polsce władza komunistyczna więziła i torturowała dziesiątki tysięcy Polaków, głównie żołnierzy podziemia niepodległościowego. Śladów tej tragicznej przeszłości poszukamy dziś z Barbarą Oratowską i Arturem Piekarzem. Lubelszczyzna to fenomen na skalę krajową, jeżeli chodzi o długość e, trwania konspiracji tutaj na tych terenach. Gdzie się ukrywali partyzanci? Jak udało się tę konspirację tak długo utrzymać?
Konspiracja partyzancka była w zasadzie przedłużeniem oporu z okresu drugiej wojny światowej. W okresie niemieckiej okupacji działały tu bardzo silne oddziały partyzanckie Armii Krajowej, Batalionów Chłopskich, Narodowych Sił Zbrojnych. Większość z nich reaktywowała się później po czterdziestym czwartym, po czterdziestym piątym roku. Istniały tutaj kompleksy leśne na południu województwa lubelskiego, jeszcze we wschodniej części, gdzie możliwości działalności w terenie były bardzo dobre. Ale były też tereny, na przykład tam, gdzie działało najsłynniejsze chyba zgrupowanie, zgrupowanie majora Zapory, gdzie tych wielkich kompleksów leśnych nie było. Dzięki czemu utrzymywali się ci partyzanci? Dzięki poparciu miejscowej ludności. To przede wszystkim ideowość tej partyzantki, fakt, że ona zapewniała bezpieczeństwo, broniła ludność wiejską zarówno przed pospolitymi przestępcami, jak też przed wynaturzeniami czy milicji obywatelskiej, czy ORMO, czy U B, powodowała, że ten opór utrzymywał się tak długo.
Przez Chrystusa.
Ostatnie oddziały partyzanckie na Lubelszczyźnie zostały rozbite w pięćdziesiątym czwartym roku, ale jeszcze po-, pojedynczy partyzanci ukrywali się aż do przełomu lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych.
W centrum Kościoła to członkowie Kościoła katolickiego,
Ostatni poległy to Józef Franczak Lalusz.
cieszący się pełnią prawdy o Bogu.
Tutaj zginął niedaleko Lublina w Majdanie Kozic Górnych w październiku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, a prawdopodobnie ostatnim ukrywającym się partyzantem, o którym wiemy, był Antoni Dołęga Znicz, dowódca oddziału y, z powiatu łukowskiego, który zmarł na konspiracyjnej kwaterze najprawdopodobniej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku.
Potem dalszy krąg to chrześcijanie, to wyzna- członkowie innych kościołów prawosławnego czy kościołów, które powstały Na początku już dziejów chrześcijaństwa na skutek
Jak tutaj na Lubelszczyźnie instalował się aparat bezpieczeństwa?
W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku oddziały Armii Czerwonej przekroczyły granicę drugiej R P.
różnych sporów dogmatycznych, czy zwłaszcza od szesnastego wieku na skutek tragicznego w skutkach, niewątpliwie, podziału chrześcijaństwa zachodniego na świat katolicki i protestancki. Ale przecież wszyscy oni, chrześcijanie, są ochrzczeni w imię Trójcy Przenajświętszej i w różnych stopniach, ale jednak z Chrystusem są związani. Dalej kolejny krąg to przedstawiciele dwóch innych religii. Najpierw Żydzi, ci, którzy niejako zrodzili się z Abrahama i Mojżesza, naród wybrany, który odrzucił Jezusa Chrystusa i który ma ciągle ogromny problem, by w Jezusie z Nazaretu uznać Mesjasza Pańskiego. Pod tym względem niezwykle dramatycznie brzmi dialog Edyty Stein ze swoją matką. Edyta Stein jest już chrześcijanką, jest katoliczką, naucza w szkołach katolickich, kocha bardzo swoją matkę, wierzącą Żydówkę. Jak może odwiedza ją w rodzinnym Wrocławiu. I ta matka jest zdumiona, że jej córka Edyta chce razem z matką iść do synagogi, modlić się, wypowiadając te same psalmy. I chce iść razem z matką na cmentarz żydowski, który jest we Wrocławiu. Notabene Edyta Stein zginęła zagazowana w Auschwitz i potem jej ciało zostało spalone.
Pięćset dwudziestu siedmiu katolickich Żydów wiarę straciło w Hamburgu.
A grób jej rodziców pozostał we Wrocławiu i można go na cmentarzu żydowskim tam nawiedzić. I ta matka mówi, no dobrze, on, Chrystus, Jezus, no był dobrym człowiekiem. Ja to uznaję. Uznaję również, że wyrządzono mu krzywdę. Ale żeby był Bogiem, I to jest to, co zasadniczo dzieli chrześcijan od wyznawców judaizmu. Ale przecież wyrastamy z tego samego pnia, jakim jest wiara Izraela. I nie wolno nam zapomnieć, że Żydzi to naród, z którego wyrósł Jezus Chrystus i Matka Najświętsza, i apostolowie, i wielu, wielu innych świętych. Jest wiele rzeczy, które łączą i które każą mieć wobec wyznawców judaizmu wiele szacunku. Jest w tym narodzie, przynajmniej myślę tutaj o wierzących, w judaizm, wielu, którzy są nam bliscy, ponieważ modlimy się w gruncie rzeczy do tego samego Boga, chociaż prawda o nim, o Bogu inna jest u Żydów, inna jest u nas, ponieważ Żydzi nie, przy, nie przyjmują prawdy Boga trójjedynego, natomiast my dalej mówi Konstytucja o Kościele, to wierzący muzułmanie, którzy wierzą w jednego Boga, ukazanego czy objawionego, tak jak nauczamy proroków.
These are Russian pictures of Lublin, the Polish city which has suffered the horrors of Nazi terrorism at its worst. The tanks and self-propelled artillery of the liberating Red Army thunder into the streets and fire upon the retreating enemy as the shackles which have bound Lublin for so long are broken.
Jest coś, co z nimi łączy jedynego Boga. A potem kolejny krąg to ci, którzy są określani jako ci, którzy szukają nieznanego Boga i którzy starają się pełnić Jego wolę, będąc posłuszni własnemu sumieniu.
Standing as a grim indictment of the Nazis and the stark brutality of the Nazi way of life, the tragedy of Lublin is almost unbelievable.
Ludzie sumienia, wyprawcy jakoś należą do Kościoła, zatem mają prawo mieć nadzieję zbawienia.
Lublin Castle they converted to a ghastly prison. Scenes of unparalleled sadism and bestiality were enacted within its ancient walls.
I na koniec ostatni krąg, o którym mówi Konstytucja o Kościele.
This was a prison workshop.
Ci, którzy bez własnej winy nie doszli do poznania Boga, ale starają się wieść uczciwe życie.
When the Soviet troops reached the city, the Gestapo mowed down the prisoners as they slaved at their benches, shot them cold-bloodedly from behind.
Jeśli prawdą jest starożytne powiedzenie chrześcijańskie salus extra ecclesiae nulla est, to znaczy poza Kościołem nie ma zbawienia, to z drugiej strony patrząc na takie